dwudziestego trzeciego września, wtorek i czytanie karty dnia z talii Droga Duszy. Autorem tej talii jest Konrad Hojan i jeśli chcesz, żeby Konrad zrobił indywidualny odczyt dla Ciebie, napisz do niego tam na Drogę Duszy. Z radością Ci odpowie. O, a karta dla nas właśnie wyskoczyła. Słuchajcie, to jest kolejny raz pustelnik. Kolejny raz pustelnik. Czy to oznacza, że nadal masz wejść głęboko w siebie, żeby usłyszeć, co Twoja dusza, co Twoje serce chce Tobie powiedzieć? Bo pustelnik to nie jest ktoś, kto jest samotny za karę. Pustelnik to jest ktoś, kto potrzebuje wejść w siebie, żeby usłyszeć to, co jest dla niego najważniejsze. Te wszystkie informacje, które w codzienności, w natłoku, w pogoni, w chaosie są niesłyszalne. To pustelnik właśnie daje Ci tą przestrzeń. Ta przestrzeń się teraz przed Tobą otwiera. Przyjmij tą przestrzeń. Otwórz szeroko ramiona, ukochaj tą przestrzeń. Im szybciej ze spokojem wejdziesz w przestrzeń informacji, którą daje Ci pustelnik, tym szybciej poczujesz, o co chodzi. I tu właśnie o to chodzi, żebyś poczuła, o co chodzi, bez rozumienia, bo umysł znów Cię skieruje na manowce, a Ty masz głęboko w sobie, tutaj w serduszku, w duszy znaleźć odpowiedzi. I tego Ci życzę. Z miłością. Katarzyna Hojan.